Proszę Państwa, w ostatnich dniach jesteśmy świadkami spektakularnych skoków do koryta w wykonaniu ludzi związanych z koalicją 13 grudnia. To jest desant, jakiego nie powstydziliby się wojskowi spadochroniarze, a więc żołnierze z sił powietrzno-desantowych. Rezultat jest taki, że wyrzucani są ci wszyscy, którzy zostali zatrudnieni w latach 2015-2023, a w ich miejsce przychodzą tacy oto uśmiechnięci specjaliści, jak na przykład działacz ruchu, który sprzeciwiał się powstaniu Centralnego Portu Komunikacyjnego, który trafił do zarządu CPK, jak pani, która trafiła do zarządu firmy zbrojeniowej, a więc teraz jest odpowiedzialna za produkcję rakiet, a wcześniej była odpowiedzialna za wywóz śmieci. No, całe koligacje rodzinne są w totalizatorze sportowym. Można powiedzieć, że dziś totalizator sportowy to firma rodzinna, złożona z rodzin wszystkich tych, którzy są związani z partiami tworzącymi koalicję 13 grudnia. Jaki jest rezultat tego, że dokonano czystki w spółkach Skarbu Państwa? Fatalny dla tych spółek, a więc fatalny dla ich budżetu.